Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Liturgia dnia dzisiejszego zaprasza nas do świętowania nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny. Ewangelia jest powiązana z tym wydarzeniem, z wizytą Maryi u Elżbiety. Chciałbym się powiedzieć, że Maryja przychodzi po to, żeby służyć i na pewno tak. Ale jak czytamy w Ewangelii dnia dzisiejszego, Maryja udaje się z pośpiechem, idzie szybko. Nie jest to spacer, jest to e, droga długa do pokonania, ale którą Maria pokonuje bardzo szybko. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ jeżeli kochasz, zrobisz wszystko dla drugiego człowieka. Jeżeli kochasz, nieważne ile czasu mu poświęcisz, nieważne jak daleka jest droga, zrobisz wszystko, żeby się spotkać. Bo droga nie ma w tym momencie znaczenia. Nawet bardzo długa droga. Jeżeli kochasz, chcesz być zawsze blisko. I to pytanie, które chciałbym zadać dzisiaj Państwu, czy czujesz się kochany? Czy osoby, które są wokół ciebie, są gotowe pokonać bardzo długą drogę, żeby się z tobą spotkać? Czy są wokół ciebie ludzie, którzy nie tylko mówią, jak bardzo mocno kochają, ale którzy są w stanie powiedzieć ci prawdę, że czasem w naszym życiu nie domagamy, że może nie jesteśmy idealni, że popełniamy błędy, że możemy się mylić. Czy masz wokół siebie takich ludzi, którzy są gotowi ci to powiedzieć? Jeżeli tak, to znaczy, że cię naprawdę kochają. Bo miłość to nie, tak jak powiedziałem, mówienie tylko słów, które chcemy usłyszeć. To mówienie także słów, które są trudne, ale oni zawsze powiedzą to wszystko z miłością. I Maryja idzie do Elżbiety właśnie po to, żeby się z nią spotkać. Na pewno, żeby sobie służyć. I słowa, które wypowiada Elżbieta po spotkaniu z Maryją, kiedy Maryja pozdrawia Elżbietę, dzieciątko się w niej porusza i wtedy Elżbieta mówi, wypowiada właśnie słowa przywitania. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? I także dalsze słowa, które, które mówi Elżbieta. Błogosławionaś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane ci od Pana. Elżbieta oczywiście powołuje się do sceny wcześniejszej. Tak to możemy wnioskować. Zachariasz, jej mąż, zwątpił. Dlatego Pan Bóg, posyłając anioła, sprawił, że zaniemówił przez jakiś czas do narodzin Jana Chrzciciela. I Elżbieta przywołuje tę sytuację, może nie wiadomo, czy do końca świadomie, ale liczę na to, że tak, że on zwątpił, ale ty nie zwątpiłaś.
I to jest bardzo ważne. Uwierzyłaś, że spełnią się słowa, które Bóg ci powiedział. Czy ty wierzysz wszystkim słowom, które Bóg do ciebie wypowiada? Czy jesteś gotowy, gotowa te słowa przyjąć? Tak jak mówiłem wcześniej, czy jesteśmy gotowi przyjąć słowa trudne? Czy zaglądamy do Słowa Bożego? Czy to Słowo medytujemy? Czy to Słowo wprowadzamy w życie? I później Maryja wypowiada słowa Magnificat, słowa przepiękne, ale ukazujące, jak wielka jest pokora Matki Bożej, jej własna pokora. Maryja przychodzi po cichu do Elżbiety. Nie przychodzi w blasku fleszy, nie przychodzi w, pośród innych ludzi, nie zapowiada swoje przyjście, bo Elżbieta jest zdziwiona, że ona przychodzi. Maryja idzie dlatego, żeby służyć i robi to w sposób niezauważalny dla innych. Taka jest moc miłości i działanie Pana Boga. Maryja przywołuje inną scenę w tym momencie. Kiedy w Betlejem przychodzi na świat Pan Jezus, Maryja oczywiście, Józef e, znajdują się w grocie skalnej. I co się dzieje? Anioł nie obwieszcza całemu Betlejem, czy też całemu Izraelowi narodziny Mesjasza, tylko idzie do pastuszków. Idzie i zaprasza ich, żeby przyszli pokłonić się nowonarodzonemu Mesjaszowi. I Maryja jakby kontynuuje pokorę Boga. Jakby idzie dalej tym tropem, który Pan Bóg jej przygotował. Nieważne są inni. Ważne są, ważni są ci, którzy przyjmują Słowo. Czy dzisiaj chcesz to Słowo przyjąć? Czy chcesz tym Słowem żyć? Czy chcesz działać dla dobra Kościoła w sposób może niezauważalny dla innych, a może już tak działasz? Tylko nieraz pojawia się w tobie pytanie, czemu inni tego nie zauważą i nie pochwalą, czy też nie docenią. Ale Pan Bóg pokazał nam wielokrotnie, to jest nieważne. Ważne jest to, co robisz dla dobra Kościoła i dla, dla, dla dobra ludzi. Stawajmy się coraz bardziej naśladowcami Maryi w pokorze, w poświęceniu, może nawet w tym pośpiechu wypływającym z miłości, nie oczekując niczego w zamian. Wtedy to dzieło będzie dziełem bardzo ważnym w Kościele i myślę, że takim jest każdego dnia.